Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Posłuchajcie. Pamiętam dzień, kiedy ktoś z tłumu zaproponował, by się tu spotykać co roku w sierpniu, w pierwszą sobotę miesiąca. Jakoś wszyscy nalegali i stało się, co się stało, i mamy, co mamy. Teraz już będzie czwarta rocznica, gdy znów się tu spotkamy. Ja najbardziej oczekuję tu osoby, które były zranione w życiu i te, które chcą porzucić dawne życie, aby z uzyskaną łaską mogli wrócić do Boga i zacząć od nowa, pozostawiając dawne złe życie za sobą. Dawniej tworzono wyssane z palca bajki i dziś to robią, aby tylko odwrócić wzrok od tego miejsca, gdzie ludzie się nawracają i otrzymują wiele łask. Diabeł będzie stał na początku i na końcu Osuchowej, byście tylko tu nie dojechali. Ale my zrobimy wszystko, żebyście tutaj trafili. Jeśli szczerze tu przybędziesz na to miejsce, aby prosić o pomoc w odnowieniu życia na nowo z Jezusem i Maryją, to masz pewną łaskę zapewnioną. Wszystkich z całego serca zapraszam i proszę, aby kto może się wyspowiadał u siebie przed wyjazdem prędzej, gdyż chcemy spełnić wszystkie warunki związane z pierwszą sobotą miesiąca. Podzielcie się tą wiadomością, a kto może, niech ją umieści na swoim kanale czy profilu. A teraz przeczytam wam jeszcze krótko raz orędzie Matki Bożej, którzy jeszcze je nie znają. Posłuchajcie. Jest to najważniejszy fragment orędzi Matki Bożej z Osuchowej. Jam jest służebnica Pańska, Matka Boża Częstochowska. Jest miejsce, na którym klęczysz, przed wiekami zostało przez Boga przeznaczone dla mnie, wybrane. Ja sobie to miejsce ulubiłam i przybyłam do was z Częstochowy. Jezus, mój Syn ukochany, jest srodze zagniewany na cały świat. Wymierzona jest kara dla ludzkości. Miecz sprawiedliwości dosiągnie grzeszący świat, bo miara Bożej sprawiedliwości się przebrała. Kara Boża dosiągnie ludzkość. Ludzie z głodu lizać będą kamienie, a ludzkie trupy porozrzucane będą jak snopy w żniwa. W jednej z wizji Matka Boża błagała Jezusa, mówiąc słowami: Synu mój, daruj im jeszcze raz, przepuść tę karę.
Cały świat sponiewierał prawa Boże i przekręcono kościelne ustawy. No właśnie, o tych ustawach tyle razy już mówiłem, że widzicie sami, że to się dzieje. Pycha tak dalece owładnęła ludzkością, że chwałę, jaką należy się Bogu, ludzie przywłaszczają sobie, a wszelka umiejętność i wynalazki nowoczesnej techniki są przyznawane ludziom. Pobożność jest rzadko spotykaną cnotą, a ci, którzy ją praktykują, są wyśmiewani i wyszydzeni. Czyńcie pokutę i nawróćcie się szczerze do Stwórcy i Pana, bo inaczej zginiecie. Trwajcie silnie przy świętej wierze katolickiej, bo tylko ona jest święta i prawdziwa. Tu się zatrzymię, bo o co chodzi? Chodzi o to, że dzisiaj widzicie, jaki macie Kościół synodalny. To nie jest katolicki. Kościół posoborowy, z nową doktryną, z nowymi ustawami kościelnymi, pozmienianymi, jak mówi tu Matka Boża. Wszystko to dziś macie. I to nie jest katolickie, bo tylko wiara święta katolicka jest prawdziwa. A kto idzie za tymi zmienionymi ustawami kościelnymi, te nowinki, tą postawę w kościele, jaka jest, na stojąco do łapy i różne inne rzeczy, nie jest w kościele katolickim. Czytam dalej. Codziennie pozdrawiajcie mnie świętym różańcem, który jest mi bardzo miłą modlitwą. Jeżeli czci należnej nie będziecie mi oddawać, biada wam, kara Boża na was dosiągnie, a bez mojej opieki zginiecie. Wszyscy, którzy na to miejsce przyjadą i będą polecać się mojej opiece, nie zginą. Nie zginą. Posłuchajcie, tu jest jeszcze taka ważna sprawa, że w obietnicach Matki Bożej, która przekazała i złożyła świętemu Dominikowi o Różańcu Świętym i błogosławionemu Alanowi de la Roche, użyte są te same słowa. Te same słowa. Chodzi o obietnicę różańca. Nie zginiecie. Czytam dalej. Miejsce to od wieków jest wybrane na chwałę moją i Syna mojego. Tu stanie nie tylko świątynia, tu będzie również stolica Króla Polski. Świątynia już stoi.
Oczy całego świata będą zwrócone na to miejsce, gdyż jak ogonek w jabłku pośrodku się znajduje, tak to miejsce na kuli ziemskiej. Tu będzie sąd boski, Dolina Jozafata. Z miłości ku wam, dzieci moje, dam wam źródło wody, a ktokolwiek z wiarą napije się jej lub dotknie chociaż rąk, nóg lub oczu nie ma, otrzyma zaraz nowe członki i wszelkie choroby znikną bez śladu. Nawet zmarły skropiony tą wodą z woli mojego Syna powróci do życia. A każdy, kto będzie prosił o łaski, odbierać je będzie w obfitości. Po jednej z wizji Marianna Andryszczyk złożyła następujące świadectwo. Widziałam źródło cudowne, z którego płynęła czysta woda. Przy nim stała Matka Boża, a wokół źródła mnóstwo przeróżnych kalek i chorych. Matka Boża wzięła w rękę wodę z tego źródła i pokropiła nią złożonych niemocą i kaleki. Boże, co za widok! Wszyscy stali zdrowi i weseli, pełni szczęścia i wdzięczności. Tym, co rąk i nóg nie mieli, odrosły im momentalnie. Ci, co byli złożeni paraliżem, odrzucili kule, aby chodzić o własnych siłach. Innym ranami i wrzodami okrytymi pod działaniem tej cudownej wody zagoiły się te bolesne rany i tak wszyscy zostali uzdrowieni. Ci zaś, których diabeł trzymał w swej władzy, a nawet ci, którzy byli opętani, zostali w jednej chwili uwolnieni. Grzesznicy bili się w piersi, a wszyscy razem chwalili Boga, że tak wielkie rzeczy uczynił przez Maryję. Błogosławię ten strumień wody, który w pobliżu przepływa. Pragnę, aby lniane płótno słano pod moje stopy, a ja będę je błogosławiła. Płótno i woda mają moc leczniczą, aby wszyscy, którzy będą ich używać, otrzymali pomoc dla duszy i ciała. Na całej kuli ziemskiej nie ma i nie będzie takiego miejsca, jak to, na którym klęczycie. Bóg Ojciec od wieków upodobał sobie to miejsce dla chwały mojej i swojego Syna jednorodzonego. Ja jestem z wami po wszystkie wieki i tu, tu pozostanę. Oczekuję was z utęsknieniem, dzieci moje. A ja się nie mogę doczekać, kiedy znów tam będę. Zaczynamy od wejścia na drogę krzyżową o godzinie 10. I pamiętajcie, przyjechaliśmy tu do Matki Bożej.
I pamiętajcie, nasza grupa spotyka się przy wejściu na dróżki krzyżowe. Zaraz przy ulicy. A jeżeli ktoś będzie chciał sobie przejąć inicjatywę i poprowadzić swoją grupę, to pamiętajcie, to nie jest nasza grupa. My zaczynamy od ulicy, gdy wchodzi się na drogę krzyżową. O godzinie 10 zaczynamy. I będziemy prosić Matkę Bożą o to już teraz, aby wszyscy, którzy pragną tam przyjechać i odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej, która zostawiła właśnie tu w tych orędziach. Jedziemy tam odpowiedzieć na jej wezwanie i prosić ją już teraz, abyśmy tam wszyscy mogli dotrzeć bezpiecznie. Bo diabeł zrobi wszystko, byśmy tam nie dotarli. Jeśli Matka Boża prosi, byśmy na to miejsce przyjechali, to trzeba odpowiedzieć na jej wezwanie. I w tym wszystkim niech wam Pan Bóg, bratkowie, błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia. Mówiła Matka, czekam tu na was. Chcę uleczyć serca dzieci swych, czy te samotne, czy te niechciane, odrzucone chcę uleczyć dziś.
Znacie już drogę, wiecie, gdzie źródło jest, z którego wytryska obietnica łask. Przychodźcie wszyscy tu i pozdrawiajcie mnie, różańcową pieśnią pocieszajcie mnie.
Częstochowska Matko, co tam się stało? Z Jasnej Góry zapłakana przychodzisz tu. Jeśli szukasz pocieszenia, dobra Matko, My będziemy tu przybywać, pocieszać Cię. Ancilla Domini, tak przedstawiła się. Jam jest służebnica pańska. Tu w Osuchowej będzie stolica Polski, królestwo mojego syna.
Ja jestem z wami po wszystkie wieki. Powiedziałam, że tu pozostanie. Oczekuję was z utęsknieniem. Dzieci moje, czekam na was tu.
Częstochowska Matko, co tam się stało? Z Jasnej Góry zapłakana przychodzisz tu. Jeśli szukasz pocieszenia, dobra Matko, my będziemy tu przybywać, pocieszać Cię. Częstochowska Matko, co tam się stało? Z Jasnej Góry zapłakana przychodzisz tu. Jeśli szukasz pocieszenia, dobra Matko, my będziemy tu przybywać, pocieszać Cię.